Dobra, lecimy dalej.
Urwało. Urwało.
Ty, coś się stało, ja myślałem, że telefon mi szwankuje.
No, jabłuszko.
Bardzo dobrze. Norma jest zachowana.
Jabłuszko, okej, tak.
Jabłuszko jest git.
Ogólnie mięso jest najgorsze.
To, żeby nie było, przecierane jest za każdym razem.
Jabłko, gruszka. Gruszka.
Jest gruszka.
Wciskamy się.
Ja urwało cię wtedy. Drugą transmisję kręcę.
79.
No, gruszka troszeczkę naszprykowana, no nie dużo, ale...
Zobaczcie, gruszka. Ale gruszka, zobaczcie, jeden owoc na gruszce już przekroczyli, kurczę, normę. No weź to znormalizuj mi. Czekaj, czekaj, bo to telefon. O, znaczy, norma 60.
A 79.
Niewielki nadmiar azotanów. Widzicie? Ale tak czy inaczej, jedna grucha już jest za dużo. Znowu przetrzemy. Teraz mamy pomidorka.
Pomidorka.
Widzicie, nie każdy robi takie badania, bo jest to droga rzecz. Ale mamy taką możliwość, postaraliśmy się.
Pomidor. Dobra.
I jedziemy z pomidorem.
Od wczoraj chciałam się wbić w takiego pomidora. <laughs>
Zobaczmy. No tutaj w pomidorku jest norma zachowana.
No, nie ma tragedii.
I to nawet na dolnej półce, więc nie jest źle. Dobra, kochani, jedziemy teraz tak. Z sokołów, sokolinki, to są paróweczki, zobaczcie. Dzieci to lubią.
Mecha, otworzysz? Otwórz.
Otworzysz, Arturo? Tu ma. No. <laughs> To jest dla kobiet, nie? Do otwierania, <laughs> ja wiem. No widzicie, kochani, coś tam przycięli nas specjalnie. Myślałem, że bateria jest rozładowana, tak mi napisało, a tu się okazuje, że ja mam jeszcze połowę baterii w telefonie. To chyba Facebooczek zrobił robotę.
I mamy tak.
Jedziemy z mięskiem. Uwaga.
No mówię, parówki są najgorsze.
Omat
800, zobaczcie, i to są parówki dla dzieci.
dla dzieci.
866.
Sokołów.
I to nasza firma,
Bez konserwantów.
Bez konserwantów.
proszę.
Pięknie.
Rozumiecie to?
Jak idziemy z parówkami, to kolejne.
Kochani, 4 razy, ponad 4,5 raza przekroczona norma i to parówki dla dzieci są.
No to następny produkt.
No to zobaczymy teraz normalne parówki, nie? Ja pierdzielę. Ja już nie kupię tych parówek dziecku.
Najmocniej, a co Państwo robicie?
My też sprawdzamy sobie.
Sprawdzamy, ale kupimy to, kupujemy to, sprawdzam tylko.
A to kupujemy, to jest dla nas do kupienia.
Ale to nie mogą Państwo na terenie Sprawdzać.
A dlaczego nie mogą?
Dlaczego?
A kto nam zabroni, przepraszam bardzo? Ja sprawdzam, wie pani co?
Ja bym może chciał wiedzieć, co ja kupuję.
No.
Ja kupuję sobie żywność i ja sprawdzam, czy ja jem zdrowo w tej chwili, więc pani nie może mi zabronić, nie może, zaraz pani pokażemy, jak wygląda wasza zdrowa żywność przede wszystkim.
Pani chce zobaczyć, to proszę, o. No nie tylko tu, bo i w Lidlu to samo.
No, w Lidlu to samo, tu chodzi o, to nie chodzi o was, nie?
To chodzi o markety.
Tak, o, proszę bardzo.
Chodzi o sanepid głównie, że kontroluje.
Następne, 800, to jest coś, co dajemy własnym dzieciom jeść, moi drodzy.
Sanepid zajmuje się restauracjami, a nie bada żywności.
200 jest norma, która jest maksymalną normą, a w tej chwili mamy 864.
Także nasze dzieci jak to zjedzą, to się świecą w nocy.
Więc nasze dzieci dokładnie, niedługo, jeszcze parę lat będą świeciły.
Parówki są najbardziej strute. Owoce ok.
Dobra, jeszcze jedną paczkę parówek mamy, schab i ten.
Proszę się nie martwić, my to kupimy, także
My tutaj nie ze złości dla was absolutnie.
Ale wie pani, tylko nie, bo rozmawiałam z kierownikiem i powiedział, że no niestety nie możecie na terenie sklepu, tak?
A kierownika to będziemy musieli wezwać, bo kierownik będzie musiał sanepid powiadomić, że takie rzeczy mają miejsce.
tak. Tak. Bo to będzie zgłoszone do sanepidu.
Zaraz tam do kierownika pójdziemy.
Bo my do sanepidu, my sanepid zaraz zaskarżamy za to, że
No nie ma go akurat rejonowego.
Weź to, bo ja nie mam.
oni terroryzują ludzi po jakichś lokalach, że dla bezpieczeństwa i dla zdrowia, a ładują nam glifosat, kurde, ładują nam jakieś ciężkie metale
Tak, zajmują się duperelami, za przeproszeniem.
Całą tablicę Mendelejewa.
do naszej żywności, którą my karmimy rodziny, tak samo pani, ja, tutaj kolega ma dzieci i my karmimy tym dzieci.
Weź to wyciągnij, bo tu jest.
I oni tego nie pokazali, że tu jest trucizna nam wpajana cały czas.
Ja paznokcie, ja tego nie lubię. Ciągnij mocno.
A na dzieciach już testy były te robione, 150 dzieci i wszystkie 150 miały przekroczoną normę glifosatu tylko, samego glifosatu i to kilkukrotnie.
Kilkukrotnie.
Zresztą Najwyższa Izba Kontroli rok temu apelowała, żeby
No nie mogę tego otworzyć.
Tak.
coś z tym zrobić, bo jest bardzo struta żywność, nikt z tym nic nie zrobił.
Tutaj nie chodzi o to, że my coś chcemy, nie, nie, absolutnie, tylko chcemy pokazać, jak trują te korporacyjne właśnie firmy, które wyniszczają teraz naszych przedsiębiorców drobnych i średnich, jaką zdrową żywność nam dają właśnie.
Nie, już był, no to...
O to nam chodzi, chcemy tylko to pokazać. Oni ludziom maseczki każą nosić, kurde, dla zdrowia, a zobaczcie, co się dzieje w żywności, nie? Mogę ja? Mogę ja? O jest, brawo Beatka. Dobra, jedziemy jeszcze z trzecią porcją parówek, więc kochani, poczekajcie, bo ja wam nie powiedziałem, jaka firma. Kolejna firma to jest Kraina Wędlin, moi kochani, na co dzień i to są parówki wieprzowe, żebyście byli tego świadomi. Przekroczona tak samo 4,5 razy norma. I lecimy z następnymi paróweczkami. Żeby nie było, sprawdzamy wiele artykułów. O kurde. A to mój pies je.
Co trujesz?
Serio. Najgorsze co może być, a więcej kurde tego nie kupię.
No ale zobacz, kocie jedzenie było lepsze niż to.
A to jest, kochani, Konspola. To jest kolejna firma Konspola. I ja pierdzielę. Parówki wędzone.
One nawet tak śmierdzą dziwnie.
Skurcząt. Zobaczcie, że to jest niby skurcząt.
Zobaczcie ten zapach tego.
Oni kurde nazwą zachęcają ludzi do zakupienia. A to jest największa trucizna. Największą trucizną jak na razie z parówek to są parówki wędzone Konspola.
Karkówka była badana?
Nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze karkóweczka i pierś.
Mamy tutaj kaczuszkę. Kaczuszka, kaczuszka, kaczuszka.
W tej chwili mamy, kochani, Kraina Mięs, zawsze świeże
Tu już jestem wbita.
Tam masz.
karkóweczka wieprzowa.
Już się wbiłam w kaczkę.
A nie, tutaj mamy kaczuszkę jeszcze. Dobra, też Kraina Mięs.
No, tak samo przekroczona norma o pół raza. 303 na 200 możliwe.
Karkówka wieprzowa.
I karkóweczka wieprzowa. Wbijamy się. Moi kochani, ładujemy w mięcho bezpośrednio. I ponownie, dwukrotnie przekroczony limit. Limit jest do 200, 393. Taką właśnie, moi drodzy, mamy zdrową żywność marketu.